Wielkie brawa dla sędziów!
Wielkie brawa dla sędziów!
W tamtym momencie, gdy puszczałaś w kółko moją piosenkę, mała. Pusty dom, szybki seks, już nie jara. Wpadnij do mnie, nie w mini, a w dresach. A mówiła o mnie już crush. Nadchodzi lover i ważne dla mnie, co na tobie, a co w głowie masz.
Hell no, man, let's get right. Got porch jumping that you tall, you know we up and I'm jet high. Let's go, we up in so we.
Patrzymy na ustawienie, to już widzimy, że Team Crusher stosuje taki system 1-2-1-2, chociaż widzimy, że Anzor wraca tam do linii defensywnej, ale chyba będzie takim piłkarzem łączącym właśnie te dwie formacje.
Cofnął się, tak. I zaczynamy od Ginolda.
Od razu atak, walka, proszę bardzo, i atakuje.
Maciej Turski. I od razu strzał z dystansu.
Maciej Turski jest piłkarzem, który występował m.in. w Legionowie Legionowo, czyli ma ten background profesjonalny piłkarski i spotkał tam na swojej drodze dzisiejszego trenera Rakowa Częstochowa, czyli Marka Papszuna.
Teraz Maciej Turski będzie sam na sam, nie w ostatniej chwili. Ginold wybija mu piłkę i teraz myślę, że gra troszeczkę może się uspokoić.
Naprawdę dobre teraz wyjście z kontrą, ale zwolniona bardzo rozsądnie piłka. No i prosto do bramkarza, który może właśnie rozpocząć kreowanie akcji dla teamu Bungee. Zobaczymy, co zrobią dalej.
Maciej Turski mocno presuje na swoich przeciwników. Tutaj widzimy, że banda jest w końcu wykorzystywana i Anzor Ażijew, były zawodnik KSW, obecnie trener wielu, wielu fighterów w Polsce.
Mam wrażenie, że na razie troszeczkę defensywnie jedna i druga drużyna, chociaż oj, tutaj lekkie już zaczepianie się zaczyna. Kapitan drużyny oczywiście Crusher próbuje tutaj wywołać emocje, natomiast to przerzucenie piłki nie było za udane i Team Crusher zaczyna.
Wyrównane spotkanie, ale mam takie wrażenie, że to Crusher, Team Crusher próbuje tutaj zdominować tę rywalizację. To oni chcą przewodzić, to oni chcą być tutaj stroną, która będzie starała się jak najszybciej strzelić pierwszego gola. Pierwszego gola, który będzie przecież golem historycznym podczas Move Federation Move 1.
Myślę, że to będzie takie przełamanie lodów. Teraz pięknie próbował osobiście, a teraz 2 na 2. Maciej Turski, uderzenie z dystansu, ale kompletnie nieudane. Dobija Błoński!
No ale teraz interwencja, pięknie Bandura i to daje okazję, żeby troszeczkę odetchnąć, aczkolwiek Team Crushera naprawdę, naprawdę robi to, co zapowiedział, czyli mocno presuje, atakuje.
Warto podkreślić też wsparcie kapitana w tej akcji, bo to Maciek uderzał, ale w drugie tempo na tę piłkę poszedł na dobitkę Kacper Błoński, tak zwany Crusher oczywiście, kapitan tego.
I teraz piłka u Błońskiego, Bandura ostro wjechał od razu, czy przejmie piłkę?
I
Nie!
1-0 dla Team Crusher. Kacper Błoński wykazał się nie lada sprytem i pokonał bramkarza, chociaż już nam się wydawało, że Bandura ma piłkę w rękach, to jednak kapitan swojej własnej drużyny Team Crusher zdobywa pierwszą bramkę w historii Move. Zobaczmy jeszcze raz, widzimy powtórkę z wykorzystaniem
Niesamowita determinacja do tego, aby postarać się wykorzystać zagranie o bandę, bo mam wrażenie, że to właśnie piłka po bandzie wpadła do bramki. Przypominamy, że to jest oczywiście zgodnie z zasadami podczas Move 1.
No oczywiście tutaj było istotne to, że bramkarz nie był w stanie chwycić tej piłki, dlatego Kacper dotarł do tej piłki.
Hiena, Błoński i 2-0!
Uwaga teraz, uwaga, druga szansa i 2-0! Czy to wygląda jak najsłabszy zawodnik? Absolutnie nie, a to on został przez drużynę wskazany wcześniej jako właśnie to najsłabsze ogniwo. Cóż za start!
Niesamowicie rozprowadzona akcja przez Maćka Turskiego, zagranie do kapitana i moje pytanie do was brzmi, czy oni grają na swojego kapitana? Czy to jest faktycznie taki lider, o którym powoli musimy zaczynać rozmawiać już w kontekście króla strzelców tego turnieju?
Myślę, że za chwilkę się przekonamy, czy ta akcja troszeczkę zbastuje, czy panowie będą zmęczeni, ale na razie, ależ idą za ciosem. Team Crusher, Anzor Azijew Sobron wszedł do ataku, teraz błąd Błońskiego, ale jednak Hiena przy piłce, uderzenie z dystansu, broni Bandura!
Piękna, piękna obrona teraz, ale ja już tu widzę pewien schemat rozgrywany, czyli Kacper atakuje prawym skrzydłem, a właśnie Hiena stara mu się ze środka czasem dogrywać, chociaż bardzo często też wykonuje strzały.
Widzimy też wymienność pozycji. Wspominaliśmy o tym, że na początku było trzech obrońców, teraz wyraźnie widzimy, że ta liczba atakujących się zwiększa, ale kluczową postacią jest jednak Maciek Turski.
Błąd Merganiego.
Maciek Turski w środku pomocy, Maciek Turski, który rozgrywa piłkę i Maciek Turski, który często strzela na bramkę.
Hiena czeka na swoje okazje, natomiast Kacper Błoński miał być tym, który nie potrafi grać w piłkę, ale widzimy, że na razie wykorzystuje swój spryt i naprawdę dobrze mu to idzie. Teraz podanie przez bandę, próba przejęcia. Morg przepycha się, oni mieli walczyć siłowo i Adrian Polak!
Teraz Adrian Polak, cóż za sytuacja, idą praktycznie 3 na 1, złe troszkę przyjęcie i znowu teraz Maciej Turski.
Podanie. Hiena i gol!
Mamy kolejną bramkę w wykonaniu Team Crusher, cóż za piękne widowisko.
Maciek Turski tym razem staje się egzekutorem, przejął tę piłkę bliżej prawej bandy, oddał strzał w kierunku dalszego słupka i Bandura był bezradny w tej sytuacji. Team Bungee w bardzo trudnym położeniu.
Oj, Bandura na pewno jest już wściekły.
Trzeci gol.
Trzy razy wyciągnąć piłkę siatki w 4 minuty. Błoński sam na sam! Było blisko, naprawdę.
Teraz szansa dla Teamu Bungee. Czy to będzie ta kontra, która zaskoczy? Niestety, prosto w bandę i przejmują oczywiście Team Crusher.
Powoli Team Bungee wygląda, jakby już nie miał siły wracać. Minęło dopiero niespełna 5 minut. Ginold. Mergani. Jeszcze raz Ginold.
Ale tutaj nie ma za bardzo pomysłu, nie ma tutaj co zrobić. Czaro czaruje, przejmuje piłkę. I kolejny raz 3 na 2. Anzor Ażijew samemu. Błoński do Ażijewa.
Ależ teraz akcja i 4-0!
Wow! Ale to rozegrali!
Ależ tu jest piękna akcja.
Genialna dwójkowa akcja piłkarzy Team Crusher. Maciek Turski znów bierze udział w tej akcji, ale to Anzor rozprowadzał i finalnie kończył też tę okazję. Tym razem gol z lewego skrzydła.
To chyba była zasłona dymna, że Błoński nie potrafi grać w piłkę. 5 minut 35 sekund, a wynik to aż 4-0. Chociaż z drugiej strony dwa razy Szczupak i będzie 4-6.
Dokładnie musimy na to patrzeć, ale na razie nie widzę żadnych pozytywnych aspektów teamu Bungee, chociaż oczywiście to wszystko, tak jak mówicie, może się w ciągu sekundy zmienić.
Kolejny raz Bandura musiał walczyć, tym razem z Anzorem. I piłka w jego rękach i krzyczy biegnij! No właśnie, nie będziemy kończyć. Kaleson!
No i w tym momencie, no my liczyliśmy tutaj na jakieś lepsze przyjęcie, ale to jest zdecydowanie jeden ze słabszych punktów obecnie teamu Bungee. W drugiej połowie muszą zdecydowanie to przedyskutować.
Team Bungee w opałach. Widzimy, że teraz duże problemy nawet z tym, aby przejść na połowę rywala z futbolówką. Za każdym razem.
Oj, Czaro czaruje. Najbardziej w tej sytuacji zwróciła moją uwagę sytuacja Ginolda, który się zatrzymał i teraz Błoński! I jest! 5-0, Kacper Błoński, nie, to Maciej Turski!
A nie, Turski!
Tak, zmienili się panowie pozycjami i teraz to on wykańcza.
Ale to już kolejny gol po zagraniu piłki o bandę. Wydaje mi się, że to jest już taki powtarzalny element Teamu Crusher. Musimy zwrócić uwagę na to, że w bardzo łatwy sposób można przedostać się na połowę rywala, właśnie obijając piłkę o bandę i od razu szybko ruszając w drugie tempo. Po raz kolejny widzimy to na załączonym obrazku w wykonaniu Maćka Turskiego.
I to może być naprawdę bardzo, bardzo dobra wskazówka dla kolejnych drużyn w kolejnych spotkaniach, żeby wykorzystywać otoczenie, bo o to właśnie chodzi w tym całym założeniu tego owalnego boiska.
Myślę, że mogą być państwo zaskoczeni, widząc te zbliżenia, jak bardzo zmęczeni są nasi piłkarze. Myślę, że jest to inny rodzaj wysiłku niż MMA i dlatego Adrian Polak wyglądał, jakby przed chwilą już ledwo dyszał. Na tym to właśnie polega. Pierwsza przerwa, by piłkarze mogli odpocząć. Być może to jest czas, żeby użyć swojego superhero.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, bo zerkając w trakcie tej pierwszej połowy za bandy po stronie, której znajduje się drużyna Team Crusher, widzieliśmy uśmiechniętego od ucha do ucha Marcina Burkharda. Myślę, że na razie Marcin sobie spokojnie obserwuje, udziela wskazówek swoim kolegom, ale na boisku go nie zobaczymy. Oczywiście decydował będzie o tym zawsze kapitan, aczkolwiek ta narada, która odbyła się teraz, będzie niezwykle cenna.
A ja uważam, że na boisku w końcu się pojawi, kiedy będzie trzeba jeszcze udowodnić więcej. Bardzo często w tym żargonie piłkarskim te 10-0 jest takie kluczowe. Czy ono się pojawi? No mamy czasu jeszcze naprawdę sporo.
Zdecydowanie w tej drużynie brakuje zwinności, refleksu, szybkiego poruszania się, dynamiki. Myślę, że Bungee powinni zacząć coś zmieniać. Ginold, dlaczego tutaj nie mamy strzałów z dystansu?
<laughs> Pracujemy nad taktyką obecnie. Tak, zawodnicy ucinają sobie z nami pogawędkę. Ginold, tak więc czekamy na te uderzenia. Trzeba zacząć nadrabiać, bo 0-5 to już niekorzystny wynik, tym bardziej, kiedy patrzymy na tablicę świetlną.
Mówicie o tej taktyce, mówicie o tym, jaką strategię przygotować. Ja mam wrażenie, że Team Bungee niestety został w szatni też i mentalnie. Po stronie Crushera od pierwszej sekundy tego starcia było widać niesamowitą determinację do tego, aby właśnie przejąć inicjatywę.
No właśnie, nie tylko może został w szatni, ale także mam wrażenie, że o wiele więcej chaosu właśnie w ich rozgrywaniu piłki. Team Crusher miał plan od razu zaatakować pressingiem i to się zdecydowanie powiodło, a teraz piłka nie wyleciała. Natomiast Team Bungee musi dopracować te elementy.
Speedy. Ale te wykopy wszystkie są po kolei na oślep. Oni nie grają piłką i nawet nie starają się. Proszę bardzo, aż publika zawrzała.
Piękne zagranie zewnętrzną częścią stopy w wykonaniu Ginolda. Myślę, że może nawet w trakcie tej przerwy dostali kilka wskazówek.
Olej!
Mamy piłkę!
I mamy piłkę jako komentatorzy, ale tutaj szybka akcja. Turski ma już piłkę. Przypomnijmy, auty można wykonać ręką w dowolny sposób, można rzucać z całej siły hakiem, oburącz, w jakikolwiek, byleby ta piłka poleciała. I widzieliśmy to właśnie przed chwilą.
Jeżeli bym mógł kogoś wyróżnić właśnie w Team Bungee, to będzie to Ginold, który gra, mam wrażenie, mimo wszystko troszkę defensywnie, ale radzi sobie tam pomimo wyniku naprawdę dobrze. Nie dołożą troszeczkę inni zawodnicy.
A musimy pamiętać o jednym bardzo ważnym aspekcie. Rozmawiałem z Ginoldem tuż przed rozpoczęciem Move. Mówił mi o tym, że ma delikatne problemy z mięśniem czworogłowym i to nie jest jeszcze jego pełnia, jeżeli chodzi o to, co mógłby w zasadzie pokazać, bo przecież pamiętamy, że on między innymi w młodzieżowych drużynach Siarki Tarnobrzeg występował w przeszłości.
Turski wykorzystuje bandę, jest sam na sam i ależ to był...
Nie ma! Jest!
<laughs> Niesamowite tutaj mamy akcję.
Na dwa razy.
Anzor spudłował z najbliższej odległości, ale wykończył Turski i panie i panowie, mamy, jeżeli dobrze liczę, pierwszego hat-tricka dzisiejszego wieczoru.
Zgadza się, ale popatrzcie, po raz kolejny wykorzystana banda z pełną premedytacją. To jest strategia gry przygotowana przez ten zespół i pokazana już w pierwszym starciu. Zobaczymy, czy tak jak powiedział Jacob, ktoś z tego skorzysta. To jest lekcja, jak można się szybko przedostać pod bramkę rywala.
Ja tak patrzę, obserwuję, myślę, co może zrobić Team Bungee, może teraz! Ale no niestety niewiele brakowało, chcieli, liczyli na błąd bramkarza. Tak się tak nie stało.
Piękny wyrzut praktycznie przez całe boisko i gol! Co to była za bramka? Panie i panowie, jeżeli bramkarz, miejski drwal, asystuje pierwszym rzutem, no to naprawdę to było coś niesamowitego.
Widać to doświadczenie Maćka Turskiego, że to zawodnik, który również potrafi zdobywać bramki głową, a przecież to nie warunki fizyczne, jeżeli chodzi o jego wzrost, będą jego największym atutem, a właśnie panowanie nad piłką i ta przeszłość piłkarska.
No i tu...
7-0.
Dokładnie tak. Oczywiście nie było to liczone za trzy bramki, ale jeżeli chodzi o całość akcji, naprawdę musimy tutaj wyrazy szacunku przekazać, bo poruszałem się fenomenalnie po tym boisku.
Błoński do Turskiego. Już naprawdę robią, co mogą, by zablokować Turski. Aj!
Świetnie się zapowiadała ta akcja. Kacper Błoński chwilę wcześniej pojawił się właśnie za linią obrony przeciwnika, przytrzymał piłkę, zgrał ją do swojego kolegi i doskonała sytuacja, która powinna być zamieniona na kolejnego gola.
Wydaje mi się, że to jest taki typowy, klasyczny przykład za dużo czasu i za dużo myślenia. Gdyby miał o wiele więcej przeciwników wokół siebie, od razu by strzelał po ziemi i prawdopodobnie mielibyśmy kolejną bramkę. Ale to już może za chwilę.
Tak, teraz rozgrywa Błoński. Było blisko, Anzor nie trafia, jeszcze Hiena broni Bandura. I teraz Mord, czy będzie kontra do Kalesona, ale Adrian Polak wybija piłkę. Panie i panowie, mamy koniec pierwszej połowy, teraz chwila odpoczynku, ale tak naprawdę możemy chyba śmiało powiedzieć, że ten mecz już jest zakończony.
Zdecydowanie widzimy, że role się od samego początku podzieliły. To Team Crusher chce dominować, chce strzelać, dąży do kolejnych goli i naprawdę to nastawienie.